Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmiku. Jest to film specjalny i ostatnio wam o nim gadałam, ponieważ jest to kolaboracja z Herooshii. Kim jest Herooshii? Herooshii możecie kojarzyć, bo ona zrobiła emoji na nasz serwer, do którego swoją drogą link jest w opisie. I to ona zrobiła te zawieszki. Ale oprócz tego mogliście tego nie wiedzieć, ale Herooshii też jest youtuberką i prowadzi swój artystyczny kanał. W większości rysuje tam OC od widzów, więc obczajcie sobie jej kanał. Poza tym taki sam film, jak teraz oglądacie, tylko z jej perspektywy, pojawi się na właśnie jej kanale, więc będą tam jej przemyślenia i reakcje na to, co jej wyślę. Na czym będzie polegać kolaboracja? Jeżeli oglądaliście filmik, gdzie wymieniałam się OC z Winter Rose, to będzie dokładnie to samo. Wysłaliśmy sobie nawzajem z Herooshii nasze OC. Dostała Aleksandra, Amelię, Arkadiusza, Emilię, Helenkę, Jana, Krzysztofa, Mateusza, Tatianę i Zośkę. Ponumerowałam ich od 1 do 10 i dostała do nich refki. Ona zrobiła dokładnie to samo. Dostałam Hope, dostałam Klarę, dostałam Yuki, dostałam Aishę i dostałam Motoko. I też ponumerowałam je. Kolaboracja polega na tym, że ja losuję swoje OC i rysuję OC od Herooshii, po czym nie mówię jej, kogo wylosowałam, i rysuję te dwa OC razem w jakiejś sytuacji, jaką sobie tam wymyślę, ale robię tylko line art. Następnie wysyłam ten line art Herooshii, a ona mi wysyła swój line art. Wymieniamy się nimi i ja koloruję line art, który ona zrobiła z dwoma wylosowanymi przez nią OC, a ona koloruje line art, który ja zrobiłam, też z dwoma OC. I potem sobie to wysyłamy. Więc obie te prace będą wspólne. Dosyć gadania, zaczynajmy. Pierwsze, co trzeba zrobić, to muszę wylosować jedną ze swoich OC i zrobimy to randomowym generatorem liczb. Ustawiłam sobie minimalna liczba to 1, maksymalna liczba to 10, bo tyle ich wysłałam. I losujemy. Nie będzie to zbyt widowiskowe, <laughs> ale wygenerujmy. 1. 1, 1. Kto był jedynką? Aleksander! <laughs> Dobra, będziemy rysować Aleksandra. Teraz pytanie, z kim? Maksymalnie 5, bo tyle ich wysłała. Uwaga, generujemy partnerkę dla Aleksandra. 4. Aisha. Aisha wygląda w ten sposób i będzie ona chillowała sobie z Aleksandrem. Dobra, gdy w tle się tam gotuje coś, to ja wam powiem, kogo my w ogóle rysujemy. Zacznijmy może od Aishy, która jest OC od Herooshii. Jest ona córką od innej jej OC, Motoko, która wygląda w ten sposób. Tak szczerze, w środku liczyłam, że właśnie wylosuję Motoko, bo bardzo mi się podoba jej design, ale Aisha też jest bardzo urocza i kolorami pasuje ona do mrocznego Aleksandra, więc nice. Tak jak wspominałam, jest ona córką Motoko i została ona wychowana przez swojego ojca, który był trochę <laughs> ale dbał o nią. Jest wicedowodzącą w hotelu pod latarnią. Jeżeli nie wiecie, co to jest hotel pod latarnią, to spytajcie Herooshii. Napiszcie jej w komentarzu, żeby zrobiła film o lore, tak jak ja. No i ona w tym hotelu ogarnia większość tych rzeczy. Jest bardzo ciekawską osobą i często wypytuje gości o ich życie codzienne. Czasami nawet im pomaga, dając broń albo przydatne informacje. Nie wie ona, że Yuki, czyli inna OC Od Herooshii, która wygląda w ten sposób. Ona ma w ogóle śliczny design. Jest sobowtórem jej dawnej przyjaciółki i nigdy się o tym nie dowie. Bo Aisha ma swojego androida, który się nazywa Yuki i ta Yuki została stworzona na wzór jej dawnej przyjaciółki. To jest skomplikowane. I know. <laughs> Ale tak, ona nie wie, że to jest jej dawna przyjaciółka, a mają cały czas przy sobie, więc never mind. Aisha bardzo lubi rozmawiać z ludźmi i jest otwarta na nowe relacje, ale nigdy ludziom nie współczuje, ponieważ uważa, że współczucie czyni ludzi słabym. Tak, więcej o Aishy nie dostałam. O, patrzcie! Patrzcie, widać tu Koko, jak sobie śpi. <laughs> Nie zauważyłam tego, ale to jest Koko. Dobra, to nie jest film o Koko. <laughs> I mamy tam Aishę i mamy Aleksandra, który, tak pokrótce wam powiem, że jest to pogrążony w żałobie facet, który desperacko poszukuje sposobu, żeby wskrzesić swoją przybraną siostrę, którą bardzo kochał. I jest to egoistyczny facet, taki szorstki w obyciu. Nie jest on zainteresowany przyjaźniami, o ile nie przynoszą mu one korzyści. Jedyna osoba, do której tak naprawdę czuje on sympatię, to jest Mateusz, czyli taki ziomek, który kiedyś mu uratował życie i nieważne. Jeżeli znacie moje OC, to wiecie, kto tam jest Mateusz. Jeżeli nie znacie moich OC, to zrobiłam dwa długie filmy, gdzie omawiam każdą z nich i ich historię, i ich wygląd, i ich relacje, i świat ten cały. Spędziłam nad tym kij wie ile godzin. Więc jeżeli nie znacie moich OC, a chcecie ich poznać, to bardzo zapraszam serdecznie. Link do filmu z lore będzie w opisie. I tak, Aleksander jest kim jest. Nie jest to zbyt typek do lubienia. Aisha jest kim jest. I teraz jak ich połączyć? Myślałam nad tym chwilę i wymyśliłam, że Aleksander mógłby przyjść do hotelu od tej Motoko. Nie wiem, jak ten hotel wygląda, ale wiecie, wyobraziłam sobie. I mogliby oni razem z Aishą wymienić jakieś, wiecie, przydatne informacje. Charakterowo się to zgadza. Myślę, że taka scena rzeczywiście mogłaby zaistnieć. Ciężkie się wylosowało, <laughs> naprawdę. Taki jest plan. Oddaję was w ręce mnie z przyszłości, która to rysuje i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem też ciekawa, co wymyśliła Herooshii i kogo wylosowała. Nie mogę się doczekać, aż mi to wyśle. Skończyłam rysować, trochę mi to zajęło. Jest gotowa scenka. Zrobiłam ich obojga, jak się wymieniają, tak jak wam mówiłam. I zostawiłam pole do popisu Herooshii. Może sobie na tych kartkach narysować, co chce. Mam nadzieję, że to jakoś wykorzysta. I tło, nie zrobiłam tła. Dodałam tam jakieś drzwi i tyle. Może zrobi tło, może nie zrobi tło. Jestem ciekawa, bardzo ciekawa, kogo wylosowała Herooshii. Wysyłam jej to i widzimy się jutro, pojutrze. Zobaczymy, kiedy ona wyśle mi.
Witam w kolejnym dniu i jestem excited, bo wczoraj wieczorem widziałam, że Herooshii wysłała mi swoją część line artu i nie oglądałam tego specjalnie. Wysłała mi to w spoilerze, żebym mogła mieć reakcję na żywo. I teraz sobie odsłonimy to, co ona tam narysowała. Byłoby śmiesznie, jakby wylosowała te same postacie. Mamy tutaj dwie wersje, jedna jest bez tła, jedna jest z tłem. Jak się kliknie na Discordzie taką wersję bez tła, wygląda to jak kupa. <laughs> Więc wysłała mi też wersję z tłem, żeby od razu widziała, co tu jest narysowane. Więc uwaga, otwieramy. <gasps> Tatianka! Tatianka i? Która to jest? Tatianka i Klara. Tak? Klara? Chyba Klara. I one są w warsztacie od Tatianki i oglądają jakieś broń. Oh my god, that's so cute. I to jest świetne, bo Klara jest mechanikiem, a Tatianka jest kowalem. Myślę, żeby się świetnie dogadały. Oh my. Jezu, ty zrobiłaś tło i teraz ja muszę to tło pokolorować. <laughs> Ale na szczęście jest całkiem proste. Tak jak patrzę teraz na te moje, to takie mało ekspresyjne jest, ale Aleksander się trafił. Nie, <laughs> trochę mi głupio, ale dobra. Nadrobimy to kolorując to. Ja będę sobie tutaj gadać, a w tle będzie się gotować ten rysunek. Muszę ci przyznać, Herooshii, że twój line art <laughs> prawie był moim 13. powodem. Jest śliczny, jest naprawdę śliczny. Sami widzicie, że jest to naprawdę ładny rysunek. Ale Herooshii robi tak cienki line art. Ja jak rysuję line art, to naokoło, zwłaszcza naokoło postaci, robi go taki grubszy, żeby ta postać się wybijała z tła. Herooshii tak nie robi. W jej stylu wszystko jest takie cieniutkie. I jak ja wypełniałam konkretne części, na przykład spodnie, włosy albo ciało, myślałam, że mi coś rozniesie. Jeden delikatny ruch ręką i ja już wyjeżdżam poza te kontury. Więc tak, kolorowało mi się to bardzo przyjemnie. Oprócz tej początkowej fazy wypełniania tego kolorem, bo poza tym to bardzo fajnie mi się to kolorowało. Zwłaszcza Klarę. Klara 10 na 10. Jak doszłam do Tatiany, well, <laughs> myślałam, że oszaleję. Klarę się kolorowało. Bardzo fajna postać, bardzo fajne ma kolory, zwłaszcza mi się podobało, że ma rude włosy. I cały rysunek zrobiłam też w takich brązach, rudości, taki ciepły ten rysunek zrobiłam. Czy oni są w jakiejś chacie i tak pada światło i tam w środku jest trochę kurzu. Taki był plan. Ale tak Klarę rysowało mi się 10 na 10, tak jak już wspominałam. Za to Tatianę. Well, <laughs> Tatianę myślałam, że oszaleję. Ale to jest skill issue. <laughs> To nie jest w żadnym stopniu wina od Herooshii, tylko to jest moja wina, bo ja, jeżeli mnie znacie dłużej niż 5 minut, to wiecie, że ja nienawidzę kolorować. I mi to nie wychodzi, chociaż się staram. Starałam się jak mogę i myślę, że efekt końcowy tego rysunku wyszedł całkiem, całkiem jak na moje umiejętności, nawet ładnie. <laughs> Ale też nie oczekujmy jakichś, wiecie, fajerwerek tutaj, bo no, kolorowanie to nie jest moja specjalność. Myślę, że Herooshii sobie o wiele, wiele lepiej z tym poradzi niż ja. I wracając do Tatiany, ona jest bardziej brylasta, to można tak powiedzieć, jej ciało jest bardziej wypukłe.
Co to jej robi? <laughs> Weź ją stąd. Brzydala. Tiana jest bardziej taka wypukła, ma więcej kształtów, tak to można powiedzieć. Ma kaloryfer i tutaj ma mięśnie i w ogóle. I ma tylko crop top, więc cały ten brzuch i ten sześciopak był odsłonięty. I ja myślałam, że oszaleję. Zwłaszcza, zwłaszcza tutaj z barkiem. Nie wiedziałam jak kompletnie, jak sobie z tym tutaj poradzić. Widać to pewnie na nagraniu, że ja się z tym barkiem męczyłam <laughs> z 20 minut. Ale oprócz tego przyjemnie się to kolorowało. Trzeba przyznać, przyjemnie się to kolorowało. Herooshii line art jest bardzo wyraźny i ładnie kształty zarysowuje. Zarysowuje? Zarysowywuje. Więc nie było momentu, że myślałam sobie, o mój Boże, co to jest? <laughs> I musiałam kombinować, co tam jest narysowane. Nie, wszystko było jasne i piękne. Musicie mi przyznać, że włosy od Klary wyszły mi... Spędziłam nad nimi trochę i zwykle nie koloruję w ten sposób, jaki widzicie, bo ja zwykle takich rysunków nie robię. <laughs> Zrobiłam tutaj taki cel shading z trochę airbrushem, bo stwierdziłam, że renderowanie tego nie ma kompletnie sensu, bo to jest bardzo taki stylizowany rysunek. Te postacie są zbyt nierealistyczne, żeby to renderować. Nie wiem, może ktoś potrafi, ja nie potrafię i ja wiem, że to by wyszło bardzo, <laughs> bardzo źle. Już w poprzedniej kolaboracji z Winter Rose próbowałam renderować, gdzie rysunek też był bardzo stylizowany i tak jak mi się ten rysunek podoba nadal, to jak patrzę na to teraz, to mogłam tego nie <laughs> robić. Więc tutaj uniknęłam tego błędu i nawet się nie pchałam w render. <laughs> Więc 99% tej pracy zrobiłam takim płaskim brushem. Całość mi zajęła około półtorej godziny, półtorej do 2 godzin, ale będąc szczery, to przez to, że się obijałam. <laughs> Po prostu sobie siedziałam i rysowałam, to nigdzie się nie śpieszyłam, nie robiłam jakiegoś speedruna. Głowa pusta, tylko rysowanie. Mam nadzieję, że Herooshii się nie obrazi, że tło trochę rozmazałam, bo chciałam, żeby wybiły się te postacie na pierwszym planie. Coś, co mi się bardzo podoba na tym rysunku i musicie przyznać, że wyszło całkiem, całkiem, to ten miecz, czy broń, nie wiem co to jest. <laughs> Bardzo fajnie mi wyszło kolorowanie. <laughs> Tak wygląda gotowa praca. Tak jak wspominałam, zajęła mi około max 2 godzinki. Wysłałam ją już Herooshii i mam nadzieję, że jej się spodobała. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zareagowała na nią, to odsyłam do jej filmiku. Link do jej kanału będzie w opisie i o ile się da, to spróbuję tutaj też karcie go tutaj przypiąć. Napiszcie w komentarzu, co myślicie. Starałam się. A teraz pora zobaczyć, jak moją pracę pokolorowała Herooshii. Proces kolorowania tego oczywiście będzie na jej kanale, a my zobaczymy, co ona tam wymyśliła. Napisała, że skończyła i otwieramy. Uwaga. Oh my! Jak zwykle Herooshii to zrobiła w swoim świecącym stylu. Jak oglądaliście kiedyś pracę od Herooshii, ona robi wszystko takie bubbly, żelkowe. Nie wiem, jak to określić. Tak, jej styl kojarzy mi się z takimi żelkami i tutaj widać, że to ona kolorowała. Zastanawiałam się, jak ona sobie poradzi z moim line artem, bo mimo wszystko mój line art jest taki trochę, myślę, że ciężki do kolorowania, bo ja, tak jak wspominałam, nie koloruję, <laughs> ale poradziła sobie. Coś, co mnie boli, że nie zrobiła, to zostawiłam, jak widzicie, taką plakietkę tutaj i myślałam, że coś tam napiszę.
Typu, nie wiem, recepcja albo coś w tym stylu, ale zostawiła to Herooshii. To był twój moment do popisania się i nie skorzystałaś. Ona też, widzę, poszła w takie brązy. Mamy jeden brain cell i jest wspólny. I zrobiła dosłownie to samo, co ja, czyli nie renderowała tego, tylko używała takiego flat brusha i airbrusha. Mówiłam, jeden brain cell wspólny. <laughs> Kolejna rzecz, którą mogłaś zrobić, a nie zrobiłaś, na tych nie bilonach, jak to się nazywa, na papierkach, pieniądze, papierki, rozumiecie? <laughs> Mogłaś narysować tam jakiegoś grzyba albo coś, nie wiem, jaka jest w twoim świecie waluta. Mam nadzieję, że ci się dobrze kolorowała mój line art. Ocencie, jak poradziła sobie Herooshii i jeżeli chcecie wiedzieć, czy mój line art się dobrze kolorowało, czy to też był jej 13. powód, to <laughs> obczajcie ten filmik. Tak jak wspominałam, jest na kanale od Herooshii. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka kolaboracja wam się spodobała i napiszcie, czy chcecie więcej kolaboracji. I jeżeli tak, to czy macie może jakichś mniejszych youtuberów, którymi chcielibyście, żebym zrobiła kolaborację? Może z Winter Rose? Winter Rose, mrugam do ciebie. <laughs> I to koniec epickiej kolaboracji. Powstały dwa rysunki. Napiszcie w komentarzu, który wam się podoba bardziej. Jeszcze raz zapraszam na kanał od Herooshii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym filmiku. Prawdopodobnie z ozdabiania szkicownika. Motyw na ten szkicownik wybraliście wy na Instagramie. Link do mojego Instagrama jest w opisie i robię tam ankiety do odcinków. I zgadnijcie, co moi kochani widzowie z Instagrama wybrali jako motyw szkicownika. Krzysia, posypanego brokatem. Że jestem zawiedziona, to mało powiedziane. Czy spodziewałam się więcej po was? Nie. <laughs> I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Pa, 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 pa.